Dzień dobry oficjalnie, dobry wieczór. Będziemy dzisiaj mówić o przymiotnikach. Proszę Was, o przymiotnikach niemieckich. To jest temat, który u wielu uczniów wy-, wywołuje panikę. Jejku, przymiotniki, odmiana przymiotników, końcówki przymiotników. Jest to jeden z tematów, których się Polacy boją i nie tylko Polacy, wszyscy obcokrajowcy, którzy się uczą niemieckiego. Temat, których, którego się człowiek boi, bo wydaje się taki jakiś mętno nieprzejrzysty i skomplikowany. Otóż udowodnię Wam dzisiaj, i to stosunkowo szybko, w ciągu tej godzinki na pewno, maksymalnie, że to wcale nie jest takie trudne. Wręcz przeciwnie. Na wszelki wypadek może ja się przedstawię. Nazywam się AgnieszkaDrummer, jak widać na załączonym obrazku. Jestem germanistką, zajmuję się językiem niemieckim od, no nie powiem, że zawsze, ale od bardzo, bardzo, od ćwierć wieku, tak z grubsza mówiąc, zawodowo. Skończyłam dwa kierunki studiów, jeden w Niemczech, jeden w Polsce. Napisałam kilkanaście podręczników do nauki, pewnie większość z Was któreś tam ma z nich, a może i nie. <laughs> Prowadziłam w Niemczech szkoły językowe, spędziłam w Niemczech ponad dwadzieścia pięć lat w takim środowisku i prywatnym, i zawodowym, także to, czego nauczam, myślę, że ma wysoką dawkę realizmu życiowego takiego. To nie jest tylko nauka teoretyczna z jakichś podręczników spoza Niemiec, tylko to jest ponad pół życia, ponad pół mojego życia spędzonego faktycznie wśród Niemców w Niemczech zawodowo i w ogóle. No. Jak wiecie, jestem bardzo aktywna online, inaczej by was tu nie było, bo byście się nie dowiedzieli o tym. Mamy na Facebooku już prawie ćwierć miliona fanów, prowadzę bloga, piszę newslettery. Wiem, że jest drobny poślizg a z tymi newsletterami, ale niedługo będą następne. I jak na razie myślę, że moim największym osiągnięciem zawodowym jest kurs online Metoda Agnieszki Drummer. Taki łopatologiczny kurs, tak całkiem, całkiem łopatologiczny, jak się nauczyć niemieckiego, rozłożony niemiecki na części pierwsze, po kolei wszystko po A będzie B, a po B będzie C i tak dalej. Też myślę, że sporo z Was ten kurs przerabia, także wiecie, o czym mówię, a ci, którzy nie wiedzą, to niech sobie zobaczą. Pierwsze lekcje i tak są za darmo, także nie ma żadnego ryzyka, warto spróbować. Ale przechodząc do głównego tematu dzisiejszego wieczoru, co to są przymiotniki w ogóle? Bo mnie to łatwo mówić, nie tu przymiotnik, tu rzeczownik, tu jakiś imiesłów, tu jakiś, jakaś przydawka, kurczę. Ja się z tym spotykam na co dzień i się tym interesuję i to jest moim hobby, poza tym, że jest to moją pracą. Natomiast yy, myślę, że zdarzy się może ktoś z Was, kto nie wie, co to jest przymiotnik nawet i też nie będzie źle, bo się znacie na innych rzeczach po prostu. Nigdy nie krytykuję nikogo za to, że nie wie, co to jest rzeczownik czy przymiotnik, bo ja też mnóstwo rzeczy nie wiem z innych dziedzin. A więc słuchajcie, przymiotniki odpowiadają, to są takie słówka, które odpowiadają na pytania, jaki coś jest, albo ktoś, jaka, albo jakie.
Najczęściej przymiotniki towarzyszą rzeczownikom i określają je jakoś bliżej. Na przykład właśnie duży stół. Duży, jaki? Duży ten stół jest. To jest przymiotnik. Mała kuchnia. Jaka ta kuchnia jest mała? Mała kuchnia. Dorosła kobieta. Jaka ta kobieta jest dorosła? To jest wszystko, to są wszystko przymiotniki. One określają rzeczowniki. Rzeczownik to jest to drugie słówko. Stół, kuchnia, kobieta, dziecko, kwiatek, herbata. Będziemy dzisiaj mówić dużo o przymiotnikach, ale również sporo o rzeczownikach. Także jest dla mnie ogromnie ważne, żebyście od razu dokładnie wiedzieli, co jest przymiotnikiem, a co jest rzeczownikiem. Ok? Także przymiotniki jaki, jaki, jaka, jakie, a rzeczowniki co to jest, kto to jest. I przymiotniki można stopniować, to się nazywa fachowo stopniowanie, bo jeżeli mamy duży stół, to możemy mieć też większy stół, albo nawet największy stół. Możemy mieć dobrą herbatę, lepszą herbatę albo najlepszą herbatę, <laughs> powiedziała Agnieszka o swoim ulubionym napoju. Także to są takie, powiedziałabym, naj, najprościej jest jakoś tak zlokalizować przymiotnik, wiedzieć, co to jest przymiotnik, jak się przejdzie, że tak powiem, po tych kryteriach. Jak, czy odpowiada na pytanie jaki, jaka, jakie, czy obok tego jest gdzieś jakiś rzeczownik, który jest tym przymiotnikiem określany i czy można to jakoś stopniować w górę lub w dół, bo może być stół oczywiście też mniejszy, mały, mniejszy, najmniejszy. Tak czy siak są różne stopnie, różne, yy, że tak powiem, no stopniowanie. Bardzo często z przymiotnikami mylone są przysłówki. Ja nie chcę tu z Was teraz zrobić lingwistów, broń Boże, przepraszam, że tak mówię, ale żebyśmy wiedzieli, o czym dzisiaj mówimy. Słuchajcie, to są bardzo, jeżeli chodzi o język niemiecki, są to bardzo zbliżone słówka i dlatego muszę o tym koniecznie powiedzieć, zanim przejdziemy dalej. Przymiotnik, jak mówię, odpowiada na pytanie jaki, jaka, jakie, na przykład warm. Der Tag ist warm. Dzień jest ciepły. Jaki? Ciepły. Die Wohnung ist warm. Mieszkanie jest jakie? Ciepłe. Das Bett ist warm. Łóżko jest jakie? Ciepłe. Jaki, jaka, jakie. Albo na przykład ein warmer Tag, ciepły dzień, eine warme Wohnung, ein warmes Bett, ciepłe łóżko. To są przymiotniki. Tutaj warm występuje jako przymiotnik, nie? Spełnia wszystkie te kryteria z poprzedniej folii. Natomiast przysłówek może być na przykład warm <laughs> i dlatego muszę o tym powiedzieć, żebyście tego nie mylili. Wa- przysłówek odpowiada na pytanie jak, w jaki sposób. Na przykład es ist warm, jest jak ciepło. Albo mir ist warm, mnie jest ciepło. Jak mi jest ciepło. Die Sonne scheint warm, słońce świeci ciepło. Man soll das warm essen, powinno się to jeść ciepło. Po polsku przysłówki takie jak tutaj widzicie najczęściej kończą się na o i to nie jest odpowiedź na jaki, jaka, jakie coś jest, tylko jak, w jaki sposób. Tak naprawdę jest cała masa innych przysłówków.